Dzień dobry, dzień dobry widzowie. My dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w trochę innym miejscu i dzisiaj będzie trochę inny odcinek. Minął w czerwcu w zasadzie rok, od kiedy prowadzę ten kanał. W międzyczasie dużo pytań dostawałem na maila, na Instagramie, czy nawet na YouTubie. I dzisiaj postanowiłem zrobić mały odcinek Q and A, gdzie odpowiem na pytania, które najczęściej się pojawiają, więc mam nadzieję, że to będzie dla Was i ciekawe, ale też trochę poznamy się lepiej z tej okazji. Zatem, moi drodzy, ja nazywam się Kamil Fiszer, jestem twórcą kursów online i pomagam innym zmienić ich życie, wprowadzając ich w świat biznesu online. A teraz lecimy z pytaniami od Was. Ok, pytanie pierwsze. Skąd pomysł na biznes? Wiecie co, ja generalnie ym, nigdy nie pracowałem na etacie, chyba pierwszy raz o tym mówię, i zawsze chciałem być przedsiębiorcą w pewien sposób. Na początku byłem freelancerem, robiłem usługi, kampanie reklamowe i tak dalej. Natomiast później w pewnym momencie doszedłem do takiego szklanego sufitu, bo byłem w takiej sytuacji, że miałem dużo klientów, ale nie płacili mi dużo. I efekt był taki, że pracowałem dużo, a nie mogłem już pracować więcej, bo po prostu nie miałem czasu. No i generalnie było tak, że zapałem, a nie zarabiałem. Więc y, wtedy przyszedł taki moment, kiedy stwierdziłem, ok, czyli chyba trzeba coś zmienić w modelu biznesowym. I wtedy pojawił się pomysł na pierwszy kurs online. Był niewypałem, ale uczyłem się dalej. I gdzieś mniej więcej od czterech, pięciu lat po, zacząłem pomagać innym twórcom, kiedy już sam zbudowałem pierwszą kampanię, która zarobiła ponad sto tysięcy złotych na sprzedaż mojego kursu. Wtedy zacząłem pomagać też innym, zaczęło mnie to jarać, fascynować, ale też zobaczyłem, że w ten sposób jestem w stanie dużo skuteczniej, dużo lepiej skalować ten biznes. Więc tak naprawdę sytuacja to na mnie wywarła i, i, i tak naprawdę sytuacja sprawiła, że ten biznes, y, powiedzmy, mentoringowo-kursowy po prostu powstał. Pytanie drugie. Jak godzisz biznes z życiem rodzinnym? Ja wychodzę z domu rano i wracam w nocy. I widzicie, i to był też ten właśnie jeden z tych problemów, dlaczego ja zrezygnowałem z usług. I nie wiem, czym ty się dzisiaj zajmujesz, natomiast jeśli dzisiaj na przykład prowadzisz biznes, w którym faktycznie dużo czasu poświęcasz na pracę z klientami, to być może faktycznie przejście w produkty cyfrowe byłoby tym rozwiązaniem, które pozwoli ci ten czas uwolnić. Ja generalnie staram się prowadzić taki work-life balance. Pracuję w zasadzie po kilka godzin dziennie, natomiast pracuję z domu, więc jest to oczywiście łatwiejsze, bo nie muszę jeździć i tak dalej, ale też no, skupiam się na tym, aby po pierwsze część rzeczy delegować, których nie muszę robić. Tak naprawdę wokół mojego biznesu jest w zasadzie siedem osób i gdybym ja sam miał to wszystko robić, to bym pewnie też miał podobną sytuację. Więc moim zdaniem po pierwsze delegowanie, po drugie automatyzację, no a po trzecie zastanowienie się, czy istnieje możliwość zmiany tego modelu biznesowego na coś bardziej skalowalnego. Okej, tutaj małe cięcie, bo z racji tego, że jesteśmy też we wspaniałym miejscu, to stwierdziłem, że pójdziemy sobie na chwilę na zewnątrz, pokażę Ci, jak to wszystko tutaj wygląda i pogadamy sobie po prostu dalej już w takich naturalnych klimatach. Także zapraszam.
Czy myślałeś o tym, żeby rzucić biznes i zająć się czymś innym? Kurde, nieraz. I oczywiście nie chodzi o to, że nie lubię biznesu, tylko kiedyś ktoś mi powiedział, że biznes tak naprawdę ciągłe rozwiązywanie problemów i to jest prawda. I uważam dzisiaj z perspektywy czasu, że też nie każdy nadaje się do tego, aby biznes prowadzić, bo ja rozumiem, że na przykład ktoś woli mieć spokojniejsze życie, nie wiem, pracować od ósmej do szesnastej, wychodzić z domu, mieć wywalone, znaczy wychodzić z pracy, mieć potem wywalone. To jest jak najbardziej git. Dlatego bardzo często gdzieś tam y, miałem takie momenty faktycznie, że myślałem, że kurde, po co ja to robię, może nie dam rady i tak dalej. Natomiast y, to są momenty, nie? I kiedy wyprzesz to z głowy, no to wtedy już jest okej. Także jeśli też masz czasem tak, to to jest po prostu normalne. Czy często masz hejt? Kiedyś miałem i to sporo, natomiast w ostatnim czasie trochę się to uspokoiło. Oczywiście, wiecie, też hejt typu y, no to, to, to nie jest hejt, nie? To w sensie to jest jakby ktoś chce się chyba dowartościować, nie? Natomiast y, było kilka takich sytuacji, że faktycznie ten hejt się pojawiał. Ja też w takiej jestem hejterskiej branży, że tak powiem, nie? W momencie, jak ktoś się zajmuje biznesem online i tak dalej, bardzo często na przykład jest posądzany o to, że robi scam, że jakieś inne tego typu tematy. Natomiast y, hejt jest chyba trochę wyliczony w to, że pokazujesz się, że reklamujesz się i tak dalej. Ja na przykład poprzez reklamy, no to docieram do kilkuset tysięcy ludzi miesięcznie, każdego, każdego miesiąca i docieram do różnych ludzi. Nie każdy jest moją grupą docelową, więc ten hejt jest naturalny. Natomiast w ostatnim czasie jest już, jest już w miarę git. Co uważasz o tym, że niektórzy myślą, że młody wiek to nie masz doświadczenia i nie możesz być w ich oczach ekspertem? Ja zaczynam, jak miałem dziewiętnaście lat, do dzisiaj wyglądam, jakbym miał dziewiętnaście lat. I generalnie y, kiedyś mi to przeszkadzało, potem zapuściłem mój rzadki zarost i, i, i trochę rzadziej się tego typu komentarze zaczęły pojawiać, ale tak na serio to y, ja dzisiaj sam na przykład korzystam z usług bardzo wielu osób, które mają osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat i dowożą naprawdę wyniki. Bo w dzisiejszym świecie A I, w dzisiejszym świecie marketingu, cyfryzacji, te osoby bardzo często dużo lepiej ogarniają. Więc uważam, że młody wiek nie jest przeszkodą, a jeśli ty masz takie podejście, że na przykład młodzi ludzie nie są w stanie dowozić wyników, oczywiście nie każdy dowozi, to zmień to przekonanie, bo bardzo często młode osoby, które zapierdzielają, kiedy mają szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, to w wieku lat dziewiętnastu mają faktycznie już trzy czteroletnie doświadczenie i robią naprawdę mega robotę. Chociażby moje krótkie formy czy miniatury są robione tutaj właśnie przez osoby, które mają osiemnaście lat i moim zdaniem aktualnie na przykład mam najlepsze miniatury, jakie miałem do tej pory na YouTubie, więc e, uważam, że młodzi ludzie mogą być ekspertami i uważam, że mm, nie ma sensu patrzeć przez pryzmat wieku. Chcę stworzyć biznes online, ale nie chcę się pokazywać. E, Jest to realne, jest to do zrobienia. Nawet ostatnio jest taki trend budowania biznesu typu faceless, czyli że budujesz na przykład profile na Instagramie czy gdzieś, gdzie w ogóle się nie pokazujesz. Natomiast ja uważam, że biznes idzie w tym kierunku, gdzie ważne będzie zaufanie, relacje i że to jest coś, co, co będzie kluczowe. Natomiast to są rzeczy do przepracowania. U mnie na przykład w procesie mentoringowym kursanci mają konsultacje z trenerem mentalnym właśnie po to, żeby takie rzeczy przepracowywać, bo jeśli ty dzisiaj, oczywiście to jest, kumam, bo strach przed wystąpieniami, przed kamerą jest jednym z największych strachów. Natomiast yy, zachęcam cię do przepracowania tego po prostu, bo uważam, że kiedy przełamiesz to, to będziesz w stanie dawać wartość, będziesz w stanie się pokazywać, budować relacje, a to bezpośrednio przełoży się na twój biznes i na twoje dochody. I ostatnie. Co robisz, kiedy nie dowozisz wyników? Jak sobie radzisz z trudnymi klientami? Yy, staram się dowozić, natomiast nie zawsze też jest tak, że wszystko zależy od nas. Tak naprawdę, kiedy na przykład prowadzę agencję reklamową i ktoś przychodzi, chce reklamę, ale na przykład ma słabą ofertę, ma słaby lejek sprzedaży, to ja nie mogę brać za to odpowiedzialności. I zawsze staramy się, żeby ten klient był dopieszczony, pomagamy mu też w takich rzeczach, nawet jeśli to jest poza umową, ma to od nas, że tak powiem, gratis, bo mi zależy przede wszystkim na efektach innych, bo wychodzę z założenia, że o moich efektach świadczą wyniki moich klientów czy kursantów. Oczywiście nie zawsze wszystko się udaje, ale staram się to brać na klatę. A jeśli chodzi o trudnych klientów, uważam, że nie ma czegoś takiego jak trudny klient. Zawsze można się dogadać, zawsze można po prostu się w jakiś sposób porozumieć. Także to jest kwestia naszego podejścia i uważam, że warto budować biznes w taki sposób, żeby budować go długoterminowo i żeby klienci, nawet kiedy kończą współpracę, polecali cię dalej, a my akurat jesteśmy w takiej sytuacji, więc uważam, że chyba robimy dobrą robotę i jest ok, ale tutaj fakt faktem zawsze ten klient jest na pierwszym miejscu. Ok, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że taka forma Wam się podobała. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. Możliwe, że jeszcze kiedyś zrobimy taką, bo tych pytań było dużo, dużo więcej. Tutaj wybraliśmy tak naprawdę te, które pojawiają się najczęściej. Tymczasem dzięki, że oglądałeś do końca. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, no i dzwoneczek. I widzimy się następnym razem. Cześć!